Cześć! Dzisiaj zagramy w Agar kropka i o. Ja to, jakby ktoś nie wiedział, o co chodzi, to taka trochę gra strategiczna. Zaraz zobaczycie, o co chodzi. No powiem, że taka trochę bardzo <laughs> słabo, ale dobra. No i właśnie, że większe kule zjadają mniejsze. I o to chodzi. Jakby co, gra online, a nie z botami, wiecie, o co chodzi. O. Sorry za lagi, ale tak już mam. No i tutaj mamy punkty, jak pewnie zauważyliście. O, jedynka chce mnie zabić. Gra z całego świata, nie tylko Polska. A w ogóle gra nie jest chyba złoż... zrobiona z Polski i nie jest, tylko nie, nie jest, a nie nie jest. Sorry za słowa. Dobra. Oj, chyba... O, Marta kropka p l, czyli Polska raczej. Dobra. Nie wiem, czy nagrywać więcej, czy nie. Chyba tak. I czekajcie. Okej, zjadłem. Oj. Już po mnie wiedziałem. Tutaj są tacy. Dobra. Oj. Zacięła mi się myszka i myślałem, że zginę. Dobra. E, darmowa gra na internet, co pewnie też jest... No to to już na pewno wiedzieliście już. Bo u góry jest taki pasek, wiecie. Oj. Dobra. Mm. A co? To jest top dziesięć największych kul. Czy jajek, jak chcecie nazywać. Kurde, nie zjadłem. Dobra. Jakbym zjadł, to by tamten niebieski by mnie nie zjadł.
Chyba jak teraz zginę, to skończę nagrywać. Dlatego, bo jak mówiłem w niektórych odcinkach, max dziesięć minut nagrywam, a trochę się żyje. Więc wiecie. Chyba że będziecie chcieli, to będę mógł robić cięcia i będę miał dużą kulę i wtedy będę dalej nagrywał lub zaczynał nagrywać. Jak chcecie. Czy od nowa, wiecie. Też przez te lagi jestem słaby. No i dobra, dobra, Lukas, żyj. Żyj sportowo. Większość już, większość, nie, czekajcie. Większość już y, wie ludzi y, o tej grze, bo sławni youtuberzy, jak przykład Blow, Blow, a nie Blow, y, Lisowski, jeszcze inni nagrywają. Lub nagrywali. Czekajcie, zobaczę, ile już nagrywam. Oj, nie tam, tu, no. Nagrywam już cztery minuty, no to mało. Oj. Jak, pol jak zabiłem Polaka, to sobie, <laughs> bo nie patrzyłem na nick. A Niemiec mnie zabijesz, wiem. O nie. O, już po tej dużej kulce. Kurde, przez nich to nie będzie jednak. Po tej dużej. Nie, zginąłem już. Przez nich nie było, jak mówię. Bo już zauważyliście, co robi takie zielone. Tak zmniejsza kulki. I na połowę, tak powiem. Snipe, snipe. Mm. Krótki odcinek, ale mam lagi, więc... Czy jeszcze raz zagrać, czy nie?
Dobra, jeszcze raz. Albo zrobię cięcie i yy, będę znowu nagrywał, kiedy będę dużą kulą. Yy, już mam sześćset punktów, więc znowu nagrywam. Znaczy cięcie było długie. <laughs> Nie krótkie, nie będę oszukiwał. Dobra. Yy. Jak zginę, to już kończę odcinek. O! No niech to! Dopiero miałem tyle punktów. Dobra, dajemy. Kurde. Jeszcze tego chciałem, Australię. Dobra, już mam, nie. Nie, jednak nie. Tutaj otoczałem. Dobra, już e, kończę. Bo widzicie. Długo, długo nie, pod, nie pograłem jako sześćset punktów. Dobra, no to komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie. Cześć.